Witamy serdecznie już w trzecim odcinku podcastu Z Perspektywy.
Cześć, witamy serdecznie.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat problemów pokarmowych, który, które doświadczamy w podróży podczas naszych wyjazdów, czy to bliski, bliskich, czy dalekich. I chcemy tutaj przekazać nasze spostrzeżenia w tym temacie, nasze historie i to, jakie wnioski z tych historii wyciągnęłyśmy. Warto zacząć w ogóle cały odcinek od tego, że z Mają mamy pewne restrykcje żywieniowe.
Tak, głównie chodzi o to, że jemy roślinnie i też znamy się pod tym kątem w podróży, wiadomo, jakby też znamy te swoje reakcje na różne rzeczy. Ale chciałam od razu zaznaczyć, że odcinek nie będzie tylko przeznaczony dla osób, które jedzą roślinnie, ale też dla tych, którzy jedzą no po prostu wszystko. <laughs>
No i tutaj zaczynając już właśnie od spożywania mięsa. Tutaj jest pierwszy, że tak powiem, alert, <laughs> o którym musimy pamiętać, wyjeżdżając na różne krańce świata. Zacznijmy od tego, że nie wszystkie rzeczy, które są dostępne w sklepach, w restauracjach czy na targach, przechodzą taką rewizję jakościową.
Jakościową.
Dokładnie. Musimy o tym pamiętać i wiadomo, jeżeli to się tyczy owoców, jakichś innych roślin, które spożywamy, nie jest to aż tak problematyczne. Gorzej jest, jeżeli już tutaj mamy do czynienia z produktami odzwierzęcymi, a szczególnie z mięsem, które nie na wszystkich krańcach świata jest prawidłowo przebadane. No i tutaj rodzą się różne problemy oraz to, co znajduje się w tym mięsie, jakie bakterie spożywamy jednocześnie jedząc takie rzeczy. Mm, więc miejcie to na uwadze. Jakby absolutnie tutaj nie chcemy przeciągać na naszą stronę i to nie jest, to nie, to dokładnie mamy tego na celu, co nie zmienia faktu, że warto się zorientować w tym temacie, poczytać sobie trochę więcej artykułów naukowych i w ogóle się zorientować, o co w tym wszystkim chodzi.
Tak, nie, nie mamy tego na celu absolutnie.
No ale wracając już do naszego tutaj um, wegetarianizmu, um, diety roślinnej. Co ona, jakby pierwszy problem w ogóle, jaki się pojawia tutaj, no to fakt tego, że ograniczamy sobie jednak w jakiś sposób tą kuchnię.
Tak, znaczy my głównie byłyśmy wegankami przez dłuższy czas, ale z, jakby wiadomo, że w podróży jest to troszeczkę trudniejsze, bo przyznam szczerze, że Polska jest bardzo rozwinięta pod kątem weganizmu i stricte kuchni roślinnej, więc nam jest dużo prościej tutaj się odży- odżywiać niż w podróży.
Więc na, na momenty właśnie wyjazdowe jesteśmy stricte przestawione na ten wegetarianizm, ale też pod kątem jakby próbowania tej kuchni od strony właśnie tej kulturowej, bo, bo to też jest doświadczenie poprzez smak. Także jesteśmy otwarte <laughs> pod tym kątem.
Otwarte. <laughs> Oczywiście myślimy też o tym, skąd te produkty pochodzą. Nie kupujemy produktów odzwierzęcych, od tak mówiąc, tylko faktycznie robimy trochę większy research, skąd producenci biorą konkretne składniki, staramy się poszukiwać jakichś lokalnych piekarni, lokalnych ferm i w taki sposób te produkty sobie gdzieś tam próbować.
Tak.
Dzięki temu też poznajemy lokalnych przedsiębiorców, co jest kolejną fajną sprawą w podróży, myślę.
Tak, absolutnie.
Tak, no ale niestety jakby te wszystkie restrykcje, które sobie gdzieś tam nałożyłyśmy w naszym życiu z wyborów etycznych czy też zdrowotnych, no nie do końca pozytywnie wpływają na to, co spożywamy w podróży. Nie zawsze jesteśmy pewne, co w ogóle w tych daniach się znajduje. Zjemy coś, co nie do końca do nas dobrze wpływa, no i zaczynają się wtedy problemy. No i u mnie taka plejada różnych problemów zaczęła się <laughs> blisko rok temu. Myślałam naprawdę bardzo długo, że jestem niezniszczalna. Niestety pojechałam do Pakistanu i już pierwszego dnia trekkingu dopadła mnie, dopadło mnie absolutne zatrucie pokarmowe, które wykończyło mnie w jedną noc tak naprawdę. Trochę nie wiedziałam, jak się ratować. <laughs> Bardzo pomocne okazały się krople żołądkowe, które w tych pierwszych godzinach uratowały sprawę i choć trochę sprawiły, że poczułam się lepiej. Później doładowanie się kolą, która gdzieś tam usprawniła mój żołądek, jednocześnie dała dużo cukru, który się bardzo szybko i łatwo przyswoił. No i proste pokarmy typu herbatniki, kisiel, które przez kolejne dni spożywałam. No i tak naprawdę nic więcej. <laughs> Co było bardzo męczące. Tak naprawdę do końca wyjazdu starałam się bardzo ostrożnie z powrotem wracać w tą lokalną florę bakteryjną. Nie do końca chciało mi pomóc, pomóc leki, które miałam ze sobą, zaczynając od bardzo delikatnych środków jak naturalny węgiel, kończąc już na antybiotyku Xifaxan. Dlatego też warto czasem skłonić się ku lokalnym medykamentom, które, które faktycznie uderzają w konkretne bakterie. Stąd też no, może się to wydawać dziwne i, i dużo tutaj się pojawia obaw, że ale jak to? Przecież nie do końca ufam tym medykamentom, <laughs> tym bardziej kupionym w Pakistanie, ale właśnie jakby producenci tych leków doskonale wiedzą, jakie bakterie mogą się tam pojawić, a nasze leki z Polski nie do końca tym bakteriom mogą zapobiegać. Więc miejcie to też na uwadze. No ale właśnie, kontynuując moją historię, no po sytuacji w Pakistanie ciężko było mi wrócić do siebie, mimo prywatnych wyjazdów, gdzie myślałam, że będzie wszystko okej, podróżowałam w obrębie Europy, dalej było dużo problemów, musiałam troszeczkę zweryfikować swoje plany.
I niestety po kilku tygodniach w Turcji pojawiła się bardzo podobna sytuacja. Tam skończyłam już w gorszym stanie, gdzie myślałam, że nie da się <laughs> mieć gorszego stanu. I tutaj również no, silne leki oraz duża rekonwalescencja w hotelu mi pomogły. Dzięki temu mogłam kontynuować całą wyprawę, mm, mogłam wejść na kolejną górę, a już później spożywać przepyszny irański street food, który serdecznie polecam. Jeżeli nie w samym Iranie, to mm, warto sobie tutaj zerknąć na przepisy z tamtych stron świata. No i cały czas borykam się z różnymi problemami mm, natury gastrycznej. Muszę bardzo uważać, co spożywam, weryfikować to przez różne badania, jak ten organizm się zachowuje, jak wygląda flora bakteryjna. Stąd też mm, taka decyzja o tym, żeby słuchać swojego organizmu, jeść intuicyjnie, szczególnie jeżeli podpowiada mi mm, w kwestii na przykład odbudowywania tej flory bakteryjnej, spożywania jakichś jogurtów naturalnych, kefirów, które faktycznie mogą nas w tym wszystkim wspomóc. Wow, <laughs> jakby była historia, ale człowiek najlepiej uczy się na błędach, więc myślę, że tutaj kwestia zabierania własnych pokarmów jest ważna, nie?
Absolutnie. Ja jakby też zdarzyły mi się po prostu takie małe wpadki. No nie <laughs> małe, bo przy Zosi to naprawdę nic, nic takiego i ja też miałam taką sytuację, będąc w zasadzie w Europie. I to niedaleko, bo to była Francja, gdzie na dobrą sprawę lekarz mi przypisał właśnie picie coli. Autentycznie.
Mhm.
Także faktycznie mogę tutaj podpisać się pod tym, że ta kola gdzieś tam jest dla nas niezbędna przy takich rewolucjach żołądkowych. Ale tak, właśnie zabieranie na przykład ze sobą jedzenia, które jest nam znane, też jest takie kluczowe, bym powiedziała, czyli tak jak Zosia wspomniała chociażby o takich kisielkach, które są po prostu łagodne dla naszego żołądka. Ja też jestem mocną zwolenniczką na przykład picia siemienia lnianego, który jest takim naturalnym, naturalną osłonką dla naszych jelit, więc też no nie każdy lubi, ale <laughs> są, słuchajcie, też takie fajne siemię, które są smakowe, więc zawsze to jest tak.
<laughs> O! O tym nie wiedziałam.
Zawsze to jest jakaś alternatywa dla tego ciężkiego smaku.
<laughs> Tak, ja myślę, że też warto przewidzieć tutaj dodatkowe zabieranie jedzenia do samolotu. Um, jakby godziny wydawania posiłków w samolocie nie są absolutnie prawidłowymi godzinami, szczególnie jeżeli mamy nocny lot i nagle serwis pokładowy otwiera się o drugiej w nocy. Jakby, no nie, to nie są nasze pory jedzenia.
<laughs> To nie są nasze pory jedzeniowe.
Ogólnie po prostu jakby to jest pora na sen, a nie na trawienie tak ciężkich posiłków, jakie dostajemy.
Mhm.
I człowiek jest totalnie rozstrojony. Ja, ja już po wielu, wielu takich lotach, no, jest coraz gorzej. Więc tym bardziej staram się przewidzieć, przeanalizować sobie te loty i faktycznie dostosować te posiłki, przygotować sobie samodzielnie coś, co no, łatwo przetransportować i wiemy, że nam to się nie wyleje na cały bagaż i faktycznie dostosowywać sobie te posiłki pod siebie, a nie konkretnie pod To jak serwis <laughs> jest otwierany w nocy. Zdecydowanie. I jakby kolejna ważna sprawa, czyli woda. Jakby bardzo oczywista i z punktu widzenia tutaj naszego europejskiego, polskiego jakby bezproblemowa tak naprawdę, przynajmniej w większości przypadków. Niestety na krańcach świata podczas dalekich wyjazdów pojawia się coraz więcej problemu. Automatycznie kancelujemy wszystkie butelki z filtrem, poza tam już wyspecyfikowanymi markami, które faktycznie te butelki mają już naprawdę bardzo dobrej jakości, konkretnie same filtry.
Tak. Mhm.
Tutaj można sobie zrobić research w tym temacie i zobaczyć sobie faktycznie, jak to wszystko działa. Co nie zmienia faktu, że lepiej bazować na wodzie butelkowanej, szczególnie takiej, która jest jeszcze dodatkowo um, owinięta plastikiem wokół nakrętki.
Niestety, ale tak.
Niestety, jakby generujemy bardzo, bardzo dużo e, śmieci w tym przypadku. Fajnie by było tego nie robić, co nie zmienia faktu, że nasze zdrowie jednak jest bardzo ważne w tej sprawie.
Mhm.
Jest jeszcze wiele innych opcji, zaczynając od tabletek, które nam tą wodę oczyszczają. Niestety smak po nich pozostaje bardzo niefajny, więc od razu ja mam taką praktykę, jeżeli dodaję tabletki, które tę wodę oczyszczają, dodaję też elektrolity, coś smakowego, jakaś multiwitamina. Przy okazji ta woda nie jest taka jałowa, pozbawiona minerałów. Widziałam też w ogóle filtry U V, które ludzie wkładali do takiej wody.
No to ciekawe.
Te, tak, filtry zabijały faktycznie bakterie. W Himalajach w ogóle widziałam taką ekipę. To była ekipa składająca się z kilku osób, bodajże ze Stanów Zjednoczonych. E, no, ich podejście do filtracji było niesamowite. Zaczynali od tego, że całą tą wodę, którą przelewali sobie z studni, mm, przelewali przez filtr, który mieli, bardzo dobrej jakości. Następnie e, tutaj stosowali e, kolejny e, filtr U V. Na koniec wrzucali tabletki filtrujące wodę i jeszcze jakieś minerały do tego. Także cały ich proces filtracji wody, bo wiadomo, że to nie był litr wody, tylko to były trzy cztery litry wody, które uzdatniali do picia wieczorem.
Mhm.
Ja zdążyłam w tym czasie zjeść kolację, zrobić briefing, pograć w karty i iść już spać, oni dalej to robili, <laughs> więc no, duże poświęcenie, tak? Um, ale da się, da się i tych sposobów jest również wiele. Kolejna sprawa, uważajcie też przy myciu zębów, żeby faktycznie w niektórych miejscach dalej używać wody butelkowanej do mycia zębów.
Oj tak.
Wiadomo, jakby nie popadajmy też w totalne skrajności, bo w momencie, kiedy zaczynamy tak wyjaławiać swój organizm, w ogóle odcinać go od tej flory bakteryjnej, w momencie, kiedy zapomnimy, bądź nastąpi jakaś skrajna sytuacja, no to po prostu to wykończy na dzień dobry.
Tak, skrajności.
Więc też nie ma co w ogóle popadać w, w drugą stronę, tę drugą skrajność, mieć w tym wszystkim rozwagę i jakby no pewne rzeczy zauważamy, tak? By zrobić jakiś wywiad środowiskowy z kimś, kto tam był.
Mhm.
Jestem w stanie więcej powiedzieć o tym miejscu w ogóle.
Zawsze się przygotowywujmy pod kątem tego <laughs> do podróży.
Tak. Tak.
Ja też chciałabym od razu wspomnieć tutaj o, o szczepieniach, bo w sytuacjach kryzysowych też to jest bardzo ważne i takie e, szczepienia rutynowe, że tak powiem, czyli przede wszystkim na dur brzuszny i W Z W A, które w zasadzie chyba odnawia się po dwóch latach.
Mhm.
Nie wiem, to się zakres się zmienia.
Tak, jakby tam jest tak, że chyba można odnowić po jakimś czasie i potem już jest na całe życie.
Tak, tak. Więc jakby koszt może faktycznie nie jest <laughs> jakoś satysfakcjonujący, ale jeżeli podróżujemy bardzo dużo, to warto o tym pamiętać. Nie wiem, czy coś jeszcze chcesz wspomnieć przy okazji medycyny podróży?
No, przede wszystkim tutaj udać się do lekarza w ogóle medycyny tropikalnej, bo my z Mają nie mamy wykształcenia medycznego, więc tutaj takie...
To też zaznaczamy. <laughs>
Dokładnie, więc nie sugerujcie się też do końca naszymi sposobami. My tutaj podpowiadamy w jakiś sposób albo dzielimy się naszą praktyką, ale kluczowe jest tutaj w ogóle pójście do lekarza, przeanalizowanie tych spraw pod kątem indywidualnym, zrobienie wszelkich badań, dokonanie pewnej konsultacji. No i wiadomo, zaopatrzenia się w leki, które nas mogą uratować. Tak jak wspominałam, można sobie tutaj stopniować w kwestiach leków, które zapobiegają bądź już działają w sytuacji biegunki, zaczynając od węgla, kończąc na silnych antybiotykach. No i sprawa na przykład probiotyków, które też warto na początku takiego wyjazdu stosować, żeby tą florę, florę bakteryjną ochronić, a z czasem gdzieś tam już faktycznie zmniejszać tą dawkę, żeby płynnie przejść w jej zmianę. No i elektrolity,
Tak. Chociaż mi się bardzo źle kojarzą, ale nie będę poruszać tej kwestii.
które...
To i tak są bardzo, bardzo istotnym elementem w naszym bagażu.
<laughs> Dokładnie. Czy to w sytuacjach kryzysowych, jak biegunka, gdzie się odwadniamy bardzo, czy to w sytuacjach, gdzie jest bardzo gorąco i tym bardziej musimy uzupełnić płyny, bądź mamy duży wysiłek fizyczny. No ale teraz przejdźmy do rzeczy bardziej przyjemnych. Załóżmy, że już zadbaliśmy o te wszystkie aspekty, mamy super wyposażenie medyczne, jesteśmy po wizycie u lekarza medycyny tropikalnej, yy, zabezpieczyliśmy swoją florę bakteryjną, przechodzimy do lokalnej kuchni.
Tak. I pod tym kątem myślę, że warto sobie zrobić taką listę. I pomimo to, że wiemy, co nam służy, a co nie, to myślę, że takie zwizualizowanie, właśnie zobrazowanie takiej listy rzeczy, które nam służą, a które nieco mniej albo w ogóle, to jest bardzo ważne w tym wszystkim, mimo wszystko.
Tak, jakby bardzo ułatwia też podejmowanie pewnych decyzji i faktycznie nie wkopywanie się w sytuację, gdzie później cały wieczór mamy ciężki z powodów właśnie pokarmowych.
Tak.
Zdecydowanie. No i też jakby to, co jemy. Mam na myśli, czy jest ugotowane, czy jest surowe.
Tak, czy jest surowe, warto o tym pamiętać, że jesteśmy podekscytowani na przykład w podróży tymi wszystkimi dobrodziejstwami, które nam podstawiają lokalni, e, lokalni tutaj sprzedawcy, mówię tu na przykład o owocach. E, to warto pamiętać, że zawsze je czymś przemyć, Wiadomo, że z tą wodą też bywa, bywa różnie, ale mieć tą butelkowaną wodę i przemyć ją i dopiero wtedy skosztować tych wszystkich dobrodziejstw. I w ogóle tak w kwestii wody, przy okazji jeszcze dodatkowo, możemy wspomnieć o lodzie, o lodach.
Tak, w ogóle o lodach. Yy, faktycznie jedzenie lodów w niektórych miejscach świata yy, nie jest najlepszym pomysłem, bo fakt ich przechowywania, też jakby ich dystrybucji, czy sprawdzenia ich jakości nie jest do końca dobry i mimo, że bywa upalnie, faktycznie mamy inne sposoby na to, żeby się ochłodzić, a pyszne lody zjeść w naszym kraju. <laughs> To tak ku przezdrowce.
Jezu, jesteśmy straszne.
<laughs> Tak, jesteśmy straszne, ale myślę, że mm, warto dzielić się tym doświadczeniem i przemyśleniami, bo jest to temat, który nieczęsto się pojawia. Uczymy się na własnych błędach albo słyszymy jakieś mity o, nie wiem, tutaj yy, klątwie faraona i faktycznie jakby to istnieje, więc warto się zabezpieczyć przed tym wszystkim, tym bardziej, jeżeli nie jesteśmy przyzwyczajeni do zmiany flory bakteryjnej, co nie zmienia faktu, że są różne praktyki.
<laughs> Mhm.
Na przykład w Maroko doświadczyłam um, tego, że kupowaliśmy grupowo jeden sok, z którego piliśmy wszyscy.
Mm.
Dlatego, żeby tą florę bakteryjną sobie wymieniać i się przyzwyczajać, że ona jest zupełnie inna. I faktycznie wyszło nam to na korzyść. Potem kupowaliśmy kolejny sok i znowu go piliśmy wszyscy. I inna sprawa, którą doświadczyłam w sytuacjach właśnie tej pokarmowych, to nie to jedzenie na miejscu mnie wykończyło, ale powrót do Polski mnie dokończył i polskie jedzenie.
Ale pod tym kątem, że jakby byłaś spragniona tego, tego jedzenia.
Tak, faktycznie ja szybko na nie napadałam.
Tak. I to też właśnie warto zaznaczyć, że mimo wszystko powoli wchodzić w tę zmianę kultury bakteryjnej.
To też jest niezbyt dobre. Jadłam go... Mhm. Tak. No i nie ukrywajmy, jeżeli jesteśmy w krajach typu Tanzania, bardzo często spożywamy produkty bardzo świeże, lokalne, które są pozbawione chemii. U nas w kraju wygląda to troszeczkę inaczej. Więc nasz organizm w momencie długiego pobytu odzwyczaja się od tej chemii w pożywieniu, więc nagle jak wrócimy do Polski i rzucimy się na to wszystko, no może to być różnie. Mnie na przykład zabiły domowe, co prawda, kluski ziemniaczane, które zjadłam jeszcze w drodze z lotniska do domu, a następny dzień był bardzo ciężki. <laughs> Absolutnie. Także mamy nadzieję, że nasze tutaj pomysły, podpowiedzi i refleksje pomogły Wam mm, przemyśleć sobie ten temat, ułożyć sobie to wszystko w głowie i czekamy na Wasze propozycje albo jakieś sposoby.
Czekamy.
Czekamy serdecznie i do usłyszenia
Niedługo. <laughs>
niedługo w następnym odcinku. <laughs>